Siema ludzie, jestem Serigala Moon, ale może być też Moon. Gala w sumie też. Wystarczy samo Seri. W ogóle to jest mój chyba trzeci kanał. Inne były totalnym niewypałem, porażką i w ogóle. Może ten będzie lepszy. Znając mnie, to nie ma o czym gadać. Okej, anyway. Przede wszystkim chcę tu nagrywać gameplaye. No i chyba tyle. Niestety jedyne, co mogę dla was nagrać, to gry mobilne, ponieważ mam zbyt słaby komputer, żeby cokolwiek pobrać. A szkoda, bo miałam kiedyś na nim Simsy. Ale może kiedyś będą również gry komputerowe. Ale nie przejmujmy się tym. Jest tak dużo gier mobilnych, że <laughs> mogłabym nagrać z jednej chociaż 1000 odcinków. Na 100% chcę tu nagrywać Crafting Building, ale Minecraft, bo na Pocket Edition mnie nie stać. Ja się też Clash of Discord, Mobile Legends, może Brawl Stars, ale większość uważa, że to gówno, więc nie jestem pewna. A, jeszcze Surviv IO i ogólnie gry z tej serii, czyli Agario, Slither.io i wiele innych gierek. Na przykład Red Bar, Rider, takie, z których po prostu mogłabym nagrać jeden, max dwa odcinki. Wiecie, co mnie boli? Kiedyś w sklepie Play była bardzo fajna gra. Mianowicie Cat Goes Fishing. Myślę, że większość ludzi kojarzy, bo dużo osób to nagrywało. A ją usunęli, no. Ta gra była genialna. Mogłabym z niej zrobić tak długą, fajną serię, że wielu ludzi w ogóle podaje w takich filmach fakty o sobie. Po co jest komu potrzebne? Bardzo długo zastanawiałam się nad tym kanałem, długo go tworzyłam. Wzięłam długo nazwę, szukałam długo profilowego, próbowałam wstawić zdjęcie w te, ale go nie ma. Głupio tego nie wstawił. Zrobiłam nawet taką postać, jak na przykład mają kebab, kebab czy kropka 308, 9, tylko 8, czyli po prostu robić tam takie animacje, jakieś historie, jakieś inne tego typu rzeczy. A stwierdziłam, że jest jednak do bani, jednak nie będę takich rzeczy robić. Zanim znajdą się w ogóle komentarze, skąd ta nazwa? Mówię Serigala to wilk po indonezyjsku. Nie mam pojęcia, jak się o tym dowiedziałam. Po prostu jakoś mi to tak w głowie utknęło. Może ktoś mi coś powiedział. Nie pamiętam. Kurde, trochę się nagadałam w tym odcinku. Nie, serio. W takim razie wielkie dzięki za oglądanie. Że oglądaliście ten odcinek, no bo mogliście kliknąć w coś innego, co nie? Mogliście kliknąć na przykład w tego filmik, co wam się pojawił na samej górze. Czy ten niżej niż mój filmik, ale wy jednak kliknęliście w ten pośrodku. Bardzo wam dziękuję. O lajki i suby nie będę prosić, bo będzie, że zmuszą młodzież do czegoś, czego nie muszą robić. Jeżeli chcecie, żebym nagrała jakąś grę, którą wy zaproponujecie, piszcie to koniecznie w komentarzach. Ja postaram się ją kiedyś nagrać. To na tyle. Siema!